No, witam wszystkich. Chciałem powiedzieć do was, bo widzę, że kom komentarze są niezłe o mnie, że ty chuju i ten. Ciekawe, czy wy byście dali sobie radę nagrać i wystawić swoją opinię. Co się do mnie dopieprzacie, co? To, że mówię prawdę? Popatrzcie na siebie. Myślicie, że jesteście bonzo. Śmieszne jest to was, kolego i koleżanki. Myślicie, że mnie to rusza, te wasze komentarze, ty chuju, ty debilu i inne rzeczy? Trzeba być troszkę poważniejszy. A wy kurwa nie jesteście poważni. Wy jesteście, jesteście kurwa gnojami jebanymi. A nie dorośli. Żal was mi jest, co wy piszecie. Poczytam na komentarzach. Myślicie, że to mnie to rusza? Stuknijcie się dwa razy po głowie. Pokażcie chociaż mądrość, a nie głupotę swoją. Zobaczymy, czy wy potraficie taki filmik wystawić. Co? Żal was dupę zżera? Że chociaż mówię prawdę? Bo chociaż się nie wstydzę, jak wy. Wy się wstydzicie jak gnoje. A później macie, że umiecie tylko pisać. Ty chuju, ty debilu, ty lecz się. Sami się leczcie, kurwa. A nie komentujecie takie bzdury. Co? Macie żal? To miejcie żal. Ale nie do mnie, tylko do siebie. Myślicie, że mnie to wszystko ruszy? Koło dupy to lata, co wy tam piszecie. Tylko sami z siebie oceniacie, że jesteście sami idiotami, a nie normalnymi ludźmi. Urodzicie się debilami. I na całe życie będziecie debilami. Tym, co teraz pokazujecie na, na komentarzach. Pod moimi z, z tymi filmikami. Jesteście taki cwaniaki? Wystarczy, że ja oblikuję to wszędzie. Wasze komentarze na forum, na innych. Zobaczymy, czy jesteście takie cwaniakami. Nie takich ludzi udupiłem.
Po pierwsze jestem hakerem, to mam większe prawo niż wy. Pilnujcie dupski swoje, bo ktoś was skasuje. Jeszcze raz zobaczę komentarze wasze, głupie, ty chuju i, i, i t p i t p. Liczcie się z tym, że ja wam znajdę numer I P i namierzę was. Zobaczymy, będziecie płakali, jak wam pozablokuję komputery. Jeden już tu podskakiwał z komentarzy. Do dziś ma zablokowany komputer. Nie oddam mu hasła. Ani informatyka nic nie, nikt nie może zrobić. Trzeba płytę główną wymienić, bo mu na płycie głównej hasło stworzyłem. Na was kolej jest? To lepiej pilnujcie dupy. I piszcie normalnie. A nie pokazujecie kurwa debilizm swój. Nara.